Cześć! Tym razem nietypowo w kuchni, ponieważ dzisiejszy odcinek nosi nazwę Gotuj z Kadrylem. Czasami bywa tak, że jesteśmy bardzo, bardzo głodni i bardzo szybko chce się nam jeść. Dlatego uwaga, zaproponuję Wam właśnie dzisiaj, właśnie tutaj, właśnie teraz, właśnie dla Was takie popisowe danie, jakim są, uwaga, tosty! Tak jest, moi drodzy. Powiemy sobie dzisiaj troszeczkę o tościkach. Powiemy sobie, jakie należy przygotować i powiemy sobie też przede wszystkim, słuchajcie, że bardzo szybko można je zrobić, można je szybciutko przed treningiem sobie wykonać, zjeść, tak żeby jeszcze do naszego treningu się nam tutaj wszystko w brzuszkach ułożyło, co jest, uwaga, szczególnie ważne dla młodych tancerzy. Co będzie nam jeszcze potrzebne oprócz naszych wcześniej posmarowanych serkiem tostów? Również wędlinka i również żółty serek, który również na pewno nam się przyda. Kładziemy tutaj wędlinkę na nasz, na naszego tościka. Proszę bardzo, tak jest. Kładziemy i już go właśnie dajemy też żółty ser. Tak jest. Zgadza się. Jeżeli ktoś lubi bardzo dużo, dużo żółtego sera, może dać tutaj nawet podwójnie. My go sobie tak złożymy elegancko. Zakrywamy i odpalamy. O, chyba to już. Tosty nam się przygotowały. A jak? Proszę tylko zobaczyć, jaki piękny i złocisty kolor. Proszę tylko zobaczyć, tak jest. Same po prostu wyskakują nam na talerz. Co jeszcze możemy tutaj, uwaga, szybko takiego zrobić? Ewentualnie jakiś sosik na pewno się też przyda, a przynajmniej, uwaga, nie zaszkodzi. Proszę bardzo, tosty oczywiście na porządne śniadanie. Polecamy.